Cześć, witajcie serdecznie. Marcin Kryński z wyzwania Dzień za funta, dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, Cooperative, ta firma, ten brand, a sklep znajduje się na Doningtonie w Telford. Tak to wygląda mniej więcej, mieści się właśnie tam. A co my tutaj zrobimy ciekawego? No naturalnie, cóż moglibyśmy zrobić? Zapolujemy na jakąś redukcję. Postaramy się kupić przecenione produkty żywnościowe, których termin ważności upływa, a które wskutek upływającego terminu ważności są tańsze. I o to nam chodzi. Także trochę z przyczajki, bo nie wiem, czy można to nagrywać. Zobaczcie, jak pięknie jest pokryta, a jak pięknie jest pokryta tutaj podziękowaniami dla N H S a, cała ta a, wystawa, cała ta struktura. Zobaczcie, jak to wygląda. No to jest rewelacja. A ja nagrywałem taki materiał wcześniej, a wrzucałem na, na YouTube. Key Workers. Tak, ja również byłem key workerem. Aktualnie, aktualnie jestem na zwolnieniu. No wygląda to świetnie. O, oh, sorry, sorry for that. A teraz wejdziemy już do środka i zobaczymy, jak to wygląda. Go on, sir. Szukam naturalnie przecen. O, zobaczcie, coś tutaj znalazłem. No dobra. Pierwszy raz w Cooperative szukam przecen. siedemdziesiąt cztery pensy z funta. Te ziemniaczki na czterdzieści osiem pensów z jednego funta. To właśnie one. Chlebek. Wow, całkiem ciężki, siedemdziesiąt sześć pensów, ale ta waga jest duża, kosztował funt osiemdziesiąt. To byłby dobry zakup, szczerze mówiąc. I prawdopodobnie, jeżeli w Aździe niczego ciekawego nie znajdę, w Aździe na Doningtonie, to ja tutaj się po ten chleb pojawię ponownie, o ile on będzie. Zobaczmy jeszcze dalej, jak to wygląda. Tutaj raczej nic nie będzie. To jest jedzenie dla kotów, płatki e, czy słodycze. Słod-, takich e, słodyczy się nie przecenia zazwyczaj. E, Przecenia się produkty żywnościowe, które, e, które są naturalnie mm, z krótkim terminem spożycia, czyli na przykład nabiał. Może coś tutaj będzie przecenionego. E, Zauważyłem już, że to jest pomarańczowa naklejka. Patrzcie razem ze mną, jak widzicie przecenę, to krzyczcie głośno, bo może coś przeoczyłem, ale nie, ale nie, niestety nie widzę tutaj niczego takiego. Przyjrzyjmy się jeszcze tej drugiej stronie. Tak wstępnie. Ja niczego tutaj nie widzę, moi drodzy. No cóż, natomiast ten chleb za siedemdziesiąt sześć pensów, hmm, to jest coś, to jest coś, po co prawdopodobnie tutaj się pofatyguję specjalnie. Jeszcze zobaczymy regał z kanapkami. Kanapki potrafią być prze-, przecenione, tak jak w One Stopie. Pokazywałem wam, że kanapki mogą być po dwadzieścia albo po trzydzieści pensów, ale tutaj też nie widać żadnej przeceny. Są regularne ceny za kanapkę, katastroficznie wysokie. No ja sobie nie mogę pozwolić na, przy moim wyzwaniu na takie Frykasy na tak wysokie ceny. E, no i naturalnie ich nie zapłacę. O, price alert. Tutaj jeszcze coś przecenionego. Zobaczmy, co to jest w środku. O, gorąco. dziewięćdziesiąt pensów. All day breakfast. Ale co jest w środku? Lincolnshire sausage. dziewięćdziesiąt pensów. Nie jadłem nigdy czegoś takiego. Display a dziewięćdziesiąt pensów. Powiem wam, że nie zaryzykuję. Nie jadłem nigdy czegoś takiego. To jest, jest hot food, jak widzicie, jest podgrzewane. E, ale nie próbowałem czegoś takiego, tak, także nie spróbuję tego. O alkoholach to zapomnijcie. Po pierwsze, tego nie piję, po drugie, e, alkohol nigdy się nie przecenia. Chyba that's it, tak? Wychodzimy stąd.
Are now mandatory in shops to help reduce risk to yourself and others. This could be a mask or visor or a
Udało się przejść bez bólu i bez maski na twarzy, bo dowiedziałem się tego kilka chwil temu, a my tutaj musimy już w tej chwili nosić maskę, tak? Czyli Boris Johnson zasponsorował nam imprezę, a ta impreza nazywa się Zakryj usta i nie mów zbyt dużo. Pozdrawiam Was z Wielkiej Brytanii, z Telford, Marcin Kryński. Hej! A tak wyglądają karetki w Wielkiej Brytanii. Nie jeżdżą na sygnale, nie wkurzają ludzi, jak nie muszą. I taka jest różnica pomiędzy Polską a Wielką Brytanią.